Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W dzisiejszej Ewangelii Jezus jest przy jeziorze. Wokół Jezusa mnóstwo ludzi. To byli ludzie chorzy z różnymi dolegliwościami, trudnościami, a przede wszystkim zdrowotne. I jak słyszeli, że Jezus uzdrawia, z wielką wiarą, z wielką nadzieją szukają Jezusa i dostają tą łaskę uzdrowienia. Jezus zdrowia uzdrawia całego człowieka, jego ciało, jego duszę. Módlmy się dzisiaj, a także na świecie dużo ludzi po domach chorych, w szpitalach, leżących, proszących o pomoc. Niech Twoje zadanie dzisiaj będzie jedno zdrowaś Mario dla chorych, cierpiących. A także proszę dla siebie o łaskę uzdrowienia, o łaskę błogosławieństwa od Jezusa.